Dzień dobry. Dzisiaj chcę Wam pokazać, jak wygląda grzybica skóry u stóp i czy można ją wyleczyć. Słuchajcie, jeżeli chodzi o grzybicę skóry, to jest bardzo proste do zdiagnozowania sobie samemu e, tego problemu. Otóż przyjrzyjcie się proszę tutaj tym stopom. Grzybica e, skóry charakteryzuje się taką schodzącą skórą. Tutaj, prawda? I to jest jakby e, taka prosta pierwsza faza tej grzybicy. Oczywiście również grzybica skóry e, ma taką straszną postać, czyli na przykład zaczyna się właśnie od pęknięć między tym, między przedostatnim paluchem a ostatnim małym tutaj, w tych miejscach są pęknięcia skóry i to już jakby jest cięższy przypadek grzybicy, ale też jakby można to bardzo łatwo wyleczyć. Powiem za chwilkę jak. Natomiast słuchajcie, czym się jeszcze charakteryzuje grzybica? Tym, że jeżeli spojrzymy sobie właśnie w, w takie miejsce albo w pęknięcie, to mamy tak, jak to skóra wygląda tak jak przecięte, e, przecięte drzewo, prawda? Czyli tam widzimy te słoje. Tak samo w grzybicy widzimy najzwyczajniej w świecie e, fragmenty skóry. Tak jakbyśmy sobie po prostu wycięli e, okrąg i widzimy fragmenty skóry. To jest właśnie grzybica. E, I grzybica oczywiście swędzi, chociaż nie zawsze, bo w takiej postaci, kiedy tylko się złuszcza naskórek, no to, to, to nawet nie, nieraz nie swędzi, nie boli, tylko po prostu to, to jest takie początkowe stadium, czyli najzwyczajniej w świecie tylko i wyłącznie gubimy sobie taką tą skórę zewnętrzną. I kochani, jeżeli na przykład mieliśmy jakieś uszkodzenie mechaniczne i ta skóra sobie tam powolutku nam później schodzi, no to się tym nie przejmujemy, no bo coś tam się działo, skóra schodzi. Natomiast jeżeli ta skóra nam się już złuszcza tak przez dłuższy czas, to wtedy już musimy się zastanowić, czy coś się tam z nią nie dzieje. To już jest wtedy coś podejrzanego. I co radzę zastosować w takich właśnie przypadkach, kiedy mamy jakieś tam te pęknięcia bądź właśnie łuszczenia się skóry. Polecam, i tutaj to nie mówię w ramach reklamy, absolutnie, <laughs> bo nie, nie taki jest mój cel. E, słuchajcie, polecam zastosowanie zwykłego kremu, który nazywa się Clotrimazolum Krem. Bardzo prosty, bardzo tani krem za cztery pięć złotych, zależy od apteki, może sześć w granicach. No w każdym razie w granicach <laughs> finansowych. Natomiast naprawdę jest to bardzo, bardzo prosty sposób. Proszę, posmarujcie sobie przez jakieś dwa trzy tygodnie, dwa razy dziennie, rano i wieczorem. I to wtedy już radzę nie, nie stosować go tylko i wyłącznie na to miejsce pęknięcia, tylko stosujcie sobie najzwyczajniej w świecie już wtedy na całe stopy, żeby sobie zapobiegać, dobrze? I problem zacznie Wam powolutku, powolutku znikać. On się niestety nieraz, ta grzybica bardzo lubi się jakby powtarzać, czyli już sobie ją wyleczycie, I na przykład za, nie wiem, za miesiąc znowu zobaczycie, że coś jest nie tak. Wtedy powtarzajcie to leczenie i naprawdę tego problemu się pozbędziecie. Taka jest moja rada, bardzo prosta. Ponadto, tak dodam w ramach ciekawości, że ten klotrimazolum, ten preparat, który nazywa się klotrimazolum, jest dodawany do wszystkich preparatów na rynku właśnie antygrzybicznych, więc możemy również zastosować ten krem, powiedzmy sobie nawet u dzieci chodzących na basen, żeby niczego nie łapały. Tak samo i my, chodząc, chodząc na różnego rodzaju, uczestnicząc we różnych, w różnych <laughs> zajęciach, na przykład, nie wiem, joga, gdzie tam musimy być na bosaka, również możecie sobie stosować ten kremik. Także to na tyle, bardzo prosty sposób, nie bójcie się go stosować, sobie krzywdy nie zrobicie. Także to na tyle. E, dziękuję bardzo za obejrzenie dzisiejszego filmiku i zapraszam do oglądania kolejnych. Także na razie, papa, cześć, hej!